I odpalamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Traditune!
Dziękujemy, dziękujemy. Bardzo nam miło, że zostałyśmy zaproszone tutaj na poprawiny folkowiska. Jak już Marcin wspomniał, nazywamy się Traditune i przyjechałyśmy do Was z naszym pierwszym projektem Kozaczki. A to dlatego, że w repertuarze mamy pieśni kozackie. Z tym, że Marcin tutaj powiedział po koncercie Odpustu Zupełnego, że znowu się przeniesiemy w przeszłość. Tak, melodie niewątpliwie nas przeniosą trochę w przeszłość, ale my chcemy być trochę takim łącznikiem między przeszłością a teraźniejszością, tym co teraz. I dlatego też do tradycyjnych ukraińskich, archaicznych pieśni piszemy nasze teksty, bo chcemy śpiewać o tym, co dla nas aktualne, o tym, co się dzieje w świecie, o tym, co przeżywamy, o tym, co obserwujemy, co nas dotyka. I po prostu my chciałyśmy te pieśni śpiewać tak, jak kiedyś ludzie śpiewali na wsiach, tak? Oni śpiewali o tym, co jest dla nich aktualne. I my chcemy robić to samo, śpiewając tę muzykę, która jest bliska naszemu sercu. I pierwsza pieśń, którą dla Was zaśpiewamy, jest to historia, w której dwa sokoły latają i obserwują, co się dzieje na ziemi i widzą, że tam leży zabity kozak. I my z kolei tę pieśń, tekst do tej pieśni napisałyśmy zainspirowany historią dwóch kobiet, kapitanek, Pia Kemp i Karola Raketę, które pływają po morzach i wyławiają stamtąd emigrantów, którzy zmierzają do lepszego świata z nadzieją na lepsze życie. I chciałyśmy właśnie o tym Wam zaśpiewać teraz.
Tylko chcę dodać, że właśnie połączamy tradycyjną ukraińską pieśń z naszymi autorskimi tekstami, w których właśnie przemawiamy o, właśnie o tym, co Agata powiedziała. Tak, no. Żeby Agata po prostu sobie nastroiła się.
I za gir, za gir wyletieł sokiela za hutora,
За хутора вилетає два за хутора вилетає два.
A za hutora wylatują dwa sokół, sokół,
Два соко, соко, братом назива, соко, соко,
bratem nazywa. Sokół, sokół, bratem nazywa.
братом називав.
Oj, bracie ty mój, gdzieżeś ty bywał, gdzieżeś ty bywał, oj, co żeś słyszał, oj, gdzieś ty bywał, oj, coś ty czuwał.
Gdzieżeś ty gdzieżeś ty bywał, oj, co żeś słyszał, oj, gdzieś ty bywał, oj, coż ty czuwał.
Poleciałem nad morze głębokie, oj, wiedziałem tam fale wysokie, more głębokie, fale wysokie.
Ой, wiedziałem, tam fale wysokie, more głębokie, chwile wysokie.
Oj, widziałem tam fale wysokie, a na tych falach łodzie tonące, czółny tonucie, ludzie ginucie.
A na tych falach łodzie tonące, czółny tonucie, ludzie ginucie.
Ludzie krzyczące w toni ginące, nowy lepszy świat oczekające, w nowy myrny świat oczekające.
Nące w nowy lepszy świat oczekające, w nowy myrny świat oczekające.
Gdy maty placze, tam rieka tecze, gdy placze bratok, rozlewся ставок, gdzie zapłakał brat, zamigotał staw.
Тече, де плаче браток, розлився ставок, где заплакал брат, замиготав став.
Gdy placze bratok, rozlewся ставок, a gdy sestrycia
Ставок, а де сестриця стала криниця,
stała krynica, a gdzie siostra
а где сестра стоїть студенка.
stoi studzienka.
Następna pieśń, którą wam zaśpiewamy, została nagrana w województwie wołyńskim, z którego właśnie pochodzę, i opowiada nam o ciężkim losu kozaka, który został zabity na obczyźnie. Poszedł w rekruty wojować w obce państwo i tam został zabity i umierając prosi swojego konia, swojego konia posyła, żeby ten koń przekazał jego rodzinie, że już jego nie ma, żeby go nie czekali, a żeby jego miła wiedziała, że on właśnie ożenił się w czystym polu z mogiłą. I właśnie w polskim naszym, polskim naszym tekstem nawiązujemy do teraźniejszej sytuacji ciężkiej w wielu państwach, gdzie toczy się wojna i w te czasy niby pokojowe dużo młodych ludzi po prostu idą i giną na marno.
Czarna chmara w polowynie, gore, że te na
Ciążynie, czarna chmara w polowynie, gore, że te na ciążynie.
Na ciążynie gore, że te
jak той камень подойнете, na ciążynie gore, że te jak той kamień podojniety.
Kamień zdojmę, czas poczynę,
na ciążenie marno zgynę. Kamień zdojmę, czas poczynę, na ciążenie marno zgynę.
W ciążem kraju wieter wieje,
w naszym kraju słońce grieje. W ciążem kraju wieter wieje, w naszym kraju słońce grieje.
Wietrzyk wieje, piach się burzy,
a w tym piachu żołnierz leży. Wietrzyk wieje, piach się burzy, a w tym piachu żołnierz leży.
Nad nim kompan się pochylił, cudem
wrogom kule zmylił. Nad nim kompan pochylił się, nie umieraj, drogi bracie.
Przyszła wszak moja godzina,
śmierć już mnie za rękę trzyma. Przyszła wszak moja godzina, Śmierć już mnie za rękę trzyma.
A w ojczyźnie matka z ojcem
miłej serce kochające, znajdź ich, bracie, przekaże list, niech nie zagłoszy mnie kuli świst.
Wejdę, baćko rozpytaje,
wejdę, maty zarydaje, wejdę, baćko rozpytaje, wejdę, maty zarydaje.
Wejdę, myla, taj zaplacze,
gdzież ty dziewся, мій козаче, не плач, мила, не журися, вже твій козак оженився.
Взяв він sobie za żenочку,
w czystym pole могилочку, взяв він sobie подолянку, w czystym pole syrojanку.
Brawo!
Kolejna pieśń w oryginale jest o młodym rekrucie, no też o kozaku, który wychodzi z domu rodzinnego i tak naprawdę nie wiemy, czy tam wróci, czy nie wróci. Żegna się z matką, ale tak naj- naprawdę to najbardziej mu szkoda jest tego, że zostawia swoją ukochaną i spodziewa się, że jak wróci, to ona już może być z innym. Natomiast my śpiewamy o tym, jak to dzisiaj młodzi ludzie opuszczają swój, swój dom rodzinny i wyjeżdżają na zachód. Tak, Polacy wyjeżdżają, nie wiem, do Niemiec, czy okej, do Anglii. E, tak samo dużo ludzi z Ukrainy wyjeżdża do Polski i, e, i też nie wiadomo, czy wrócą w swoje rodzinne strony. I też wyjeżdżają jakby z nadzieją na, na lepsze życie. I o tym będzie ta pieśń. Oj baj maty, oj baj maty,
oj gaj zelenенький виїжджає з України хлопець молоденький виїжджає з України хлопець
Bliskich żegna, w pociąg wsiada,
Płaszły ta za grykę, za granicą, ma studiować bioinformatykę, tam gdzie w polu zasiewają jak śnieg białogrek.
Oj, tam w Polsce świetne studia,
lepsze perspektywy. Matka mówi, a on słucha ze strachu pogrzewy. Nie chce jechać, lecz co robić, taki los parszywy.
Nie żal mені до гриженьки,
що вона кориться, а жаль мені, дівчиноньки другому лишиться, жаль мені, дівчиноньки другому лишить.
No dobrze, to teraz troszeczkę zmieniamy klimat. Było poważnie, znaczy trochę, no poważnie powiedzmy było, a teraz będzie troszeczkę mniej poważniej. Też y, kwestie problematyczne, sercowe się teraz pojawią w kolejnych dwóch piosenkach. Y, Nazywamy sobie to tak na, y, żartobliwie powiedzmy tryptykiem tinderowym. Z tego tryptyku zaśpiewamy tylko dwie piosenki, bo dwie są gotowe na razie, więc trzeciej nie ma, ale będzie tryptyk w przyszłości.
Teraz dyptyk, tak.
Teraz dyptyk, no. E, więc tak, no, w pierwszej piosence, którą chcemy, którą chcemy Wam zaśpiewać, e, opowiemy o dziewczynie, która już jest doświadczoną tinderowiczką, ma już od dawna konto, już się spotkała z wieloma mężczyznami i no i jakby nie dowierza, tak, nie dowierza dobrym intencjom i jakby wpasowało nam to się w tę ukraińską wersję tej piosenki, dlatego że ukraińska wersja jest o, też o dziewczynie i o kozaku. Tutaj z kolei ta dziewczyna nie dowierza w dobre intencje tego kozaka, nazywa go zdrajcą i po prostu z góry zakłada, że ten stereotyp kozaka, który istnieje, że jest zdradliwy, jest po prostu tutaj w tym, w tym wypadku także prawdziwy. Kozacka zdrada.
Oj, ty zrada kozacka,
ja zrada,
jaka twoja neszczeraja pra. Jakież twoje
neszczereje słowo, kazał mnie, nie zradив нікого.
A ty zradę,
та ще й не одною, та ще й хочеш мене молодой.
Ej, ty dziewczę,
kto powiedział tobie, że ja ciebie prędko w konia zrobię?
Czyś ty, dziewczę,
do wróżki chodziła, czy cię Bozia wiedzą napełni?
Ni do wróżki
chodzić nie musiałam, ani Bozia wiedzy mi nie da.
Wszak poznałam
ciebie na Tinderze, a z Tindera chłopcom ja nie wierzę.
No i tak jak powiedziałam przy poprzedniej zapowiedzi, zostajemy w klimacie tinderowym. Teraz mamy dziewczynę z kolei, która, która jest pierwszy raz na Tinderze, jest biedna, niedoświadczona, no i spotkała tam jakiegoś chłopaka, pospotykali się, no i ona już sobie pomyślała, że to jest miłość na całe życie. No ale niestety nie jest to miłość na całe życie. Została zghostowana, jest takie słowo, pewnie, nie wiem, niektórzy znają. Aha, Jeszcze raz?
Proszę o wytłumaczenie. Proszę o wytłumaczenie.
Proszę o wytłumaczenie. To jest zghostowana, to znaczy jak... Um...
Ktoś jest duchem.
<laughs> Jak ktoś jest duchem. Nie, chodzi o to, że po prostu ktoś nagle znika. W sensie był, był, był i nagle przestaje odbierać telefony, przestaje się odzywać, przestaje tam pisać es em es i tak dalej. To jest ghosting.
I tutaj zaczęłam od razu od polskiej wersji, to może jeszcze szybko powiem o ukraińskiej. W ukraińskiej wersji mamy też młodą dziewczynę i młodego kozaka. Ten kozak wyjeżdża walczyć z Turkami, czy tam z Tatarami, z Tatarami, z Tatarami wyjeżdża walczyć.
Z Tatarami.
No i ona jest smutna, oczywiście, że on wyjeżdża, nie wiadomo, czy on wróci do niej. I no i mówi ta dziewczyna do niego, że no jak konia zabiją, no to będzie drugi, a jak ty umrzesz tam na tej wojnie, no to już takiego drugiego jak ty nie będzie. Także tak, smutny wieczór. Ty zaczynasz.
Смутний вечір, смутний ранок, смутний вечір, смутний ранок, десь поїхав мій коханий.
Smutny wieczór, smutny ranok, gdzieś pojechał mnie kochan. Gdzieś pojechał, та й немає, десь pojechał, та й немає, serce moje zawmyraj. Mój mileńki, gdzieś się zgubił, chociaż matuś mu sprzyjała, nawet ojciec go polub. Gdzie ty jesteś, mój kochanku, mój Stefanku, czy Pawełku, może dał ci kto cyjan? W okno zerkam o poranku, czyś zajechał pod mą klatkę, usiąść chce ci kolan. Nie ma ciebie, nie ma wcale, oczy swoje wypłakuje, smutnie patrzę w siną dal. Ej ty chłopcze tinderowy, kiedyś karma się odwróci, ktoś cię jak ty mnie porzuć. Bądź więc dla mnie jak przestroga i choć serce mam w kawałkach, to przede mną nowa droga.
A ty dziewczę
Tinderowe miej w opiece swoją cnotę, serce, duszę jasną głowę.
I to tyle. Znaczy, przygotowałyśmy jeszcze jedną piosenkę, która jest powtórzeniem piosenki, którą już śpiewałyśmy, ale w wersji ukraińskiej, więc jak Państwo chcą, to możemy zaśpiewać.
Oj, haj.
Haj.
Czy wy naprawdę ten skończyłyście śpiewanie?
Jeszcze jedna piosenka.
To bardzo dobrze. To czekajcie, bo to tak jak ty, y, bis, nie?
Tak to jest bis.
No, tak to jest bisem, nie? To, to jest bis. To więc uwaga. Hej!
Na razie pieśni.
Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tak jest! Traditune! Tada!
Oj haj maty, oj haj maty,
oj haj zelenенький виїжджає з України хлопець молоденький, виїжджає з України хлопець молодий.
Wyjeżdżawszy, szapko zniawszy,
низенько вклонився, прощай, прощай, родинонько, може, з ким сварився, прощай, прощай, родинонько, може, з ким сварився.
Choć сварився, не сварився,
аби помирився, як виїхав на битий шлях сльозоньками вмився, як виїхав на ти шлях слізоньками вмий.
Не жаль мені, дороженьки,
що вона кориця, а жаль мені, дівчиноньки другому лишиться, жаль мені, дівчиноньки другому лишиться.
Wielkie brawa! Dziękujemy! To jeszcze raz! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Super, dziękujemy, naprawdę. Bardzo mi się podobało. Super.
Cieszymy się.
Super. To mamy nadzieję,